Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Taka jestem pełna obaw, bo internet, jak zadziała ten mój internet? Witajcie 15. Kochani, 15 września, wschód słońca, był już wschód słońca, ale są chmury i słońce tylko lekko wygląda za tych chmur. Dzień dobry. W poszukiwaniu dobrego dnia. W poszukiwaniu dobrego dnia. Witam Was. Witam. Z sokiem z cytryny. Dzisiaj sok z 3 cytryn. No. <laughs> Ho. Gabrysiu, dzień dobry. Dziękuję za wsparcie. <laughs> Order uśmiechu za picie soku z cytryn. No to uwaga, no to teraz jeszcze musi być ten uśmiech, nie? Ach, nie jest prosto. No. Co to jest odwaga? Przełamywanie strachu, przełamywanie niechęci. Także mam poszerzenie dzisiaj definicji odwagi. Przełamywanie niechęci. Ach, kwasoty. Ach. Może dlatego, dzień dobry, witam wszystkich, dlatego wszyscy lubimy tak cukierki, bo są takie przyjemne dla podmienienia. Sydney, kochana, witaj, witaj. <laughs> Strachy na lachy. <laughs> A pamiętasz, Janno? Te strachy na lachy to jest taka, ja mam taką książkę, Strachy na lachy, to są takie baśnie, legendy, takie gdzieś tam z czasów dzieciństwa w ogóle. Mam zestaw takich książek, bajek, które lubię, chociaż mój mąż mówi, że to ty takie bajki lubiłaś, o duchach, o strachach. No tak, zawsze lubiłam. <laughs> O, nie dam rady. Posłuchajcie, znaczy za chwilę, za chwilę. Kochani, witam z dobrą kawą. No u mnie tak ponuro, ponuro. No i zastanawiam się za chwilę, czy będzie mi szwankował internet, także przepraszam. Jeżeli będzie szwankował, to zresztą, tak jak mąż mi mówi, to już myśli o tym, no bo po prostu muszę zamówić niezależny dla siebie, nie korzystać z jakiegoś tutaj głównego routera. Tak jak teraz korzystam, tylko po prostu mieć taki no limit, niezależny, ale to trzeba, troszeczkę czasu zajmie, bo to tak, trzeba przejrzeć oferty niemieckie, zobaczyć, jak to wygląda. Wschód słońca 6:49, zachód 19:26. Boże, jak ten dzień się skraca. Kochani, 8 minęła, jedziemy i myślę, że w poszukiwaniu dobrego dnia, no to zacznijmy od dzielenia się energią. Jaki to dzisiaj kolor energii, Joanno? Jaki potrzebujesz, jakiego koloru dzisiaj potrzebujesz? O, może tak. Wiesz co? To znaczy, wiesz, mnie to się wydaje, że w ogóle boimy się śmierci. Ciekawy temat zaczęłaś, dziękuję. Śmierci bliskich osób, że zostaniemy sami. Tak, to tak jest, ale jest na pewno też bardzo duża obawa. O, dzień dobry. <laughs> Basiu, witaj, witam pierwszy raz chyba na live'ie, tak? Witam serdecznie, dzień dobry. <laughs> W poszukiwaniu dobrego dnia. Basia, widzę, zaczęła pięknie anielsko. A ja, posłuchajcie, mam taką dobrą nowinę, bo anioły, które namalowałam na zlecenie, no były w dwóch kolorach, namalowałam, no nie dwa, tylko trzy. Trzy zostały przyjęte, także no bardzo mnie to cieszy, bo zostałam taką, <laughs> no ja wiem, czy to powiedzieć, artystka, nie, nie, nie. Osoba, która no maluje, no to taki no malarz artysta, nie? <laughs> Anielski. <laughs> Okej, a Justynko, witam serdecznie. Na badania, tak, porób badania, będziesz wiedziała, na czym stoisz. Tak, trzeba. Czasem trzeba tych badań sobie porobić, żeby wiedzieć, w którym kierunku pójść, bo to tak bez tych badań to nie wiem, jak jest. No to moja droga Justynko, to dla ciebie, no to może takiego różu od serca wysyłamy dzisiaj. Dziewczyny, dla Justynki i dla nas wszystkich w poszukiwaniu dobrego dnia, w poszukiwaniu dobrego życia. Może tak to nazwijmy. Wysyłamy to, wysyłam ja, wysyłajcie wy, przyjmujcie, niech się dzieje w tej naszej czasoprzestrzeni różowa energia od serca. To jest taka czysta miłość. Miłość od serca. Miłość. Miłość jest wszędzie, we wszystkich, tylko czasem ta miłość jest taka schowana. Tak się boimy może pokazać tej miłości, albo jak już pokazaliśmy tą miłość, to jak to mówimy, no dostaliśmy za przeproszeniem w głowę, nie? Nie, nie, także taką wysyłajmy miłość i może to powiem, podpowiem tylko, wysyłajmy miłość, nic nie oczekując. No to tak mamy, o kochana, Justynko, także tutaj jesteśmy z Tobą, rób badania, żeby można było pójść, jakąś diagnozę postawić, żeby można dostać leki, tak jak najbardziej.
A ja nie używam słów, no znaczy wiesz co, Joasiu, wiesz, ja ci powiem, że ja też nie używam. Kiedyś koleżanka się mnie zapytała, witam Ritko, tak dawno temuśmy rozmawiały, że na temat miłości nie nagrywałam. A ja mówię, że ja nie wiem, co ja jej wtedy powiedziałam, bo tego nie pamiętam, ale bardzo mnie to zastanowiło. I tak z tą miłością nie wiem, czy my nie jesteśmy nauczeni, bo dla mnie znowu używanie słowa miłość, tak, ja cię kocham, a wiecie, robię swoje i nóż w plecy, to może to jest taka obawa przed używaniem tego słowa miłość, może nadużywaniem, no bo miłość to się okazuje i miłość się czuje. Także jak ktoś do ciebie, no do mnie, czy tam do kogoś, powiedzmy druga strona okazuje tą miłość, to ta miłość jest i człowiek o tym wie. I tu nie trzeba nic mówić. No, to jest takie moje zdanie. I może to, Joanno, coś mamy w tym wspólnego, może to jest taka nasza polska rzeczywistość, bo znowu chyba w tych amerykańskich filmach, bo nie wiem jak jest w Ameryce, trudno mi powiedzieć, na tych amerykańskich filmach zawsze tu ja cię kocham i tam w ogóle wszystko, ale z tego kochania to tak, to znaczy tak, pytanie, co to znaczy kochać ciebie? No bo jeżeli nam jest ze sobą dobrze, mamy fajny seks, no to jest miłość. Nie, to jest początek miłości, to jest początek jakiegoś zbliżenia, że w pewnym obszarze życia jest nam dobrze. Ale ma być nam dobrze, mamy mieć do siebie zaufanie i mamy mieć tą bezgraniczną miłość w każdym obszarze życia. Czy to jest, wiecie, przy na śniadaniu, przy kolacji, w nocy, w dzień, na wycieczce, wtedy, gdy jest trudno. Bo dla mnie miłość to jest wsparcie osoby drugiej wtedy, gdy jest nam trudno, gdy mamy problem. I to jest wtedy, po tym poznajemy miłość. To jest taka według mnie definicja. Trudno mi powiedzieć, czy tak jest. No bo no co to jest miłość? Bardzo dobre pytanie, Joasiu. Muszę sobie spisać. Basiu, Justynka już chyba pobiegła, piję tę cytrynę dzisiaj 3 sztuki. No już ileś wypiłam, została resztka. Także wiecie, na odwagę. <laughs> Na odkwaszanie organizmu. Takie sobie tutaj przyjęłam. Zobaczymy, jak długo będzie organizm przyjmował. No bo to tak chyba trzeba do tego podejść. Ale wracając, to wiesz, to jest bardzo ładnie nam tu wyszło, kochana Joanno, dziewczyny. Kochać. No właśnie, wiesz, ale to może jest pytanie, nad którym się trzeba zastanowić. Co to znaczy kochać? Być ze sobą, czuć się z tą osobą dobrze, mieć, no znaczy, bym powiedziała tak, jak mamy zaufanie do danej osoby, to czujemy się z nią dobrze.
Czyli w poszukiwaniu dobrego dnia to jest w poszukiwaniu, może trzeba by zmienić tytuł, w poszukiwaniu miłości, w poszukiwaniu tej kochanej osoby. O, w poszukiwaniu, bo to wiesz, ta miłość to tak już się teraz wyświechtała. Wiecie, jak to tak, te seriale to tak, nie wiem, nie jestem fanką seriali. Kiedyś obejrzałam jeden serial i wiem, jak on mnie trzymał, jak przychodziłam, żeby oglądać następny odcinek. Pamiętacie, był taki w Polsce wiele lat temu w Kamiennym Kręgu i powiedziałam, obejrzałam serial, w życiu więcej nie będę niewolnikiem seriali. No i tak to z tą miłością, z tym kochaniem. Co to znaczy kochać? Ale to zadałaś mi tutaj ćwieka z samego rana, kochana. Tak? Co to znaczy kochać? Kochać to wspierać. Justynka. A jesteś, no to dobrze, jak jeszcze jesteś, się cieszę. Zobacz, Justynko, no Joanna zadała bardzo, bardzo dobre pytanie. Co to znaczy kochać? Joasiu, no właśnie, i teraz każdy chyba z nas, bo czy jest taka ogólna definicja i taki ideał? Mnie się wydaje, że takie ideały są, bo to zawsze... A, no, posłuchaj, ale zobacz, kochasz kota, ja się z tym zgadzam, bo ja też bardzo lubię zwierzęta. Człowiek się przywiązuje, bo tak, z kotem można porozmawiać. Ten kot jest po prostu wdzięczny, jak się będzie łasił, jak będzie mruczał, to jest po prostu sama przyjemność przebywania z kotem, prawda? No to teraz przełóżmy tą miłość na ludzi, to kochanie. Gdy możemy sobie z drugą osobą po pierwsze porozmawiać o wszystkim, po drugie pomilczeć z drugą osobą, o to jest sztuka, prawda? Pomilczeć. 21 lat. <laughs> Bold and Beautiful. Boże, Jasiu, ja nie twierdzę, że nie należy oglądać. Bardzo dobrze, oglądaj, kochana, bo to jest, wiesz, nasza znajoma, no to mamy koleżanka bardziej, to tak była, to ona oglądała te wszystkie seriale i zwracała uwagę, ona była krawcową, i zwracała uwagę wtedy, wiele lat temu, teraz już jest łatwiej, gdy jeszcze nic nie było w sklepach, prawda? No bo cóż, był ocet. I ona oglądała i brała tak przykład, a to była sukienka taka, a to wystrój był taki, a to mieli zasłony w kwiaty albo bez kwiatów, prawda? Tak, a była kolorystyka, nie wiem, jakaś tam zieleń, to co było na topie, a u nas tego w Polsce nie było. No cóż, był ciemnogród. To znaczy, może złe słowo użyłam, ciemnogród. No nie było, no była po prostu nędza, bardzo ładnie ktoś napisał, była nędza. Ale to nie o tym mowa. I to jest właśnie to. I teraz raz jest pytanie. Wracamy do tematu. Zeszliśmy, wracamy. Dziewczyny, czym jest kochanie? A. <laughs> <coughs> Przepraszam. <coughs> Joanna, moja droga, ja ci powiem tak, to zależy z jakim chłopem. A, no właśnie, bo to tak czekamy na tego właściwego. Ja z moim mężem rozmawiamy, o moja droga, na wszystkie możliwe tematy i jeszcze jeden więcej. Na każdy. Oczywiście, że jest tak, że nie zawsze człowiek ma chęć na jakiś temat mówić, ale nie znaczy, że nie zaczynamy jakiegoś tematu. No to nie jak zaczniemy dzisiaj, to może dokończymy kiedy indziej. Także tak, ja się z tobą zgadzam, że a z kotem o każdej porze dnia i nocy możemy rozmawiać. <laughs> Kochać innych, tak, miłość, troska, przywiązanie. No tak, tylko wiecie, to jest teraz tak, czy to jest taka troska, ale dla mnie ta miłość dotyczy dwóch, minimum dwóch osób. To nie jest tak, że ty się o kogoś troszczysz, a ten ktoś ma wyrąbane, prawda? Także ja jestem za tym, że jednak ta miłość to jest przede wszystkim wzajemność, czyli nie ma, zresztą posłuchajcie, każda harmonia, równowaga jest wtedy, jak idzie z dwóch stron, jak dają dwie strony energię i tu się łączy powiedzmy ta energia. O, tak jak my wysyłamy energię, łączymy się i jesteśmy razem, prawda? To też tak jest z dwiema osobami. No i to tak, jak jest dwie, jak są trzy, jak są cztery, a jak jest w związku dwie osoby i jedna jest ciągle narzeka, to posłuchajcie, no to ta druga się moment zniechęca, a poza tym do tej osoby, ja wczoraj miałam też taką rozmowę i tak ja nie miałam rozmowy, ja miałam po prostu, to był monolog, ale z drugiej strony to dobrze, że czasem ktoś siebie wyrzuci, bo to było wszystko źle. No tak rozmawiałam wczoraj przez telefon z koleżanką, myślałam, że sobie porozmawiam, wymienimy informacje, a to ona mówiła, ale ja też rozumiem, że człowiek potrzebuje pewnego dnia, żeby się wyżalić, tak, wyczyścić z tego wszystkiego i tak to, i to, i to, i to, i to, i to. I tak sobie w duchu pomyślałam, że zgadzam się z nią, ale w 50%, bo przestała widzieć pewne rzeczy, bo pewne rzeczy też jest coś po coś, jest coś dla czegoś, z tego korzysta, a z tego nie widzi, ale to wiecie, to jest każdego indywidualna sprawa, ale myślę, że ważne jest, żeby mieć drugą osobą. Kwiaty, sukienki. Janna, tak, wiesz, bo teraz tak, no gdzie mamy podpowiedź, prawda? O, jeszcze dobrze mówisz, ja na przykład kiedyś pojechałam pod Pragę, tam do znajomych na zaproszenie byliśmy i posłuchajcie, w kuchni jest kuchnia w różach. Co to znaczy w różach? No to tak, stoją bukiety sztucznych róż, no żywych też, w zależności od pory roku, to jak są te róże, to też, ale są takie te róże. Teraz tak, we wszystkie filiżanki, wszystkie kubki, talerze, wszystko jest w róże. I jest taki, powiedzmy, jak to powiedzieć, regał kuchenny, meble kuchenne, które są bardzo eleganckie i też są lekko gdziekolwiek gdzieś tam na rogach rzeźbione róże były. Takie to było bardzo dyskretne. No i powiem Wam, że to bardzo mi się podobało. Tak, ale no to widziałam na żywo.
No ale gdzie możemy zobaczyć? No w sumie tak jak ty mówisz, możemy to zobaczyć w filmie, prawda? Bo wtedy mamy spojrzenie, żeby widzieć cokolwiek innego. <laughs> Mówię, że ja tylko rozkazy wydaję. <laughs> Ale posłuchaj, jest taka <laughs> Joanna, niesamowita jesteś. Ale Joanno, no tak jest. Czasem jest tak, że ktoś musi zarządzać. No posłuchajcie, jest tak, że no, jak będą dwie takie osoby, lelum po lelum, no to nic się nie będzie działo. Trzeba iść do przodu, trzeba coś zrobić, trzeba podjąć decyzję. Także wydawanie rozkazów to nie to jest, ja bym to nazywała inaczej, to się nazywa podejmowanie decyzji, zamykanie konkretnych spraw. I to nie jest proste, no bo teraz jest pytanie, przez 27 lat wydawałaś rozkazy, ale jest dobrze, bo doszłaś do dobrego, a nie doszłaś do niedobrego, prawda? Bo równie dobrze moglibyśmy powiedzieć, wiesz co, Joanna, ja nie wiem, ja nie oglądam polskiej telewizji 7 lat, także trudno mi powiedzieć, ale ten Bold and Beautiful to jest taki, co to ileś tam lat się ciągnie, nie pamiętam w tej chwili nazwy, ale on mi się nigdy nie podobał, w sensie, to jest w ogóle zupełnie inna nazwa, wiesz? No, może dziewczyny będą wiedziały. No przecież Basieńka pisze, miłość to równowaga w dawaniu. A, ja posiadaję więcej niż wyciągnąć wnioski. A, nie, moda na sukces. O, moda na sukces. Justynka, moda na sukces, prawda? Moda i sukces, czy moda na sukces? Bo to wiecie co? To ja moją sąsiadką to już nie mieszkam lat, taką mieszkałam w bloku kiedyś z sąsiadką panią Ewa, to ona zawsze mówiła, teraz mnie nie ma, bo oglądam modę na sukces. Ach, uczymy się całe życie ale widzisz, kochana, to ja ci gratuluję, że 27 lat, jak to mówisz, wydawałaś rozkazy, ale jesteście w pięknym miejscu, macie piękny ogródek, tak jak mówisz, pokazywałaś zdjęcia, ile wydałaś ładną kwotę na ten ogródek. Zobacz, to jest to właśnie takie, równie dobrze można było nie wydawać, prawda? Można było wydać na fajki, na papierosy, no właśnie. I teraz tutaj mieliśmy taki przykład takiego pana Adama, rozmawiał z młodzieżą, młodzież, podoba im się samochód, przyjechali, pracują, taki za 44 tysiące. Rewelacja, posłuchajcie, oni mają na co zbierać. Ja mówię, posłuchajcie, pracujecie ciężko i chociaż będzie was to cieszyło. I on się tak trochę podśmiał, że o, 44 tysiące. A ja sobie myślałam w duchu, tak człowieku, sam mówiłeś, że jesteś, <clears throat> przepraszam, że jesteś 20 lat w Niemczech i co masz? Starego rumpla? Jesteś ciągle nachlany? Papierosy? To masz sukces życiowy? A młodzi do czegoś idą. Tak, tak, to ja jestem za tym, że jednak podejmowanie właściwych decyzji, nazwijmy to rozkazy, to o to chodzi w życiu.
<laughs> Moja namiętnie ogląda. Znaczy, słuchajcie, ja nie twierdzę, żeby nie oglądać. Tak. Posłuchajcie, kochani, przepraszam, zamilkłam, ale no u mnie dom zaczyna żyć. Dziewczyny, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za obecność. Cieszę się, że internet mi nie szwankował. I pozdrawiam Mariolę, Jadwigę, Basieńkę, Olusię i wszystkich. Pa, pa. Energieśmy wysyłali, ale jeszcze raz różową dzisiaj. Pa. Do jutra. Ciao.